Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Witajcie się z wami ZdrapkoMisia. Dzisiaj premierka, kasa wpada. Zdrapka, kochani, dla mnie wypisz, wymaluj, bardzo podobna do deszczu pieniędzy. Tutaj szukamy pliku takich banknotów i sejfiku. Sejfik mnoży razy dwa, a tam szukamy chyba pliku i parasola, więc dla mnie to jest jedno i to samo. Patrzymy na stopnie wygranej, wygranych, kochani. osiem stopni, od dwóch złotych do czterdziestu tysięcy, klasyczny maluch. No, czwarty stopień osiągnąć i to dopiero trzy dychy. Kochani, ja dzisiaj tak raniutko, bo wyjeżdżam. Na szczęście już wolny Wielki Piątek, więc Wielki Piątek, Wielki Czwartek, co ja gadam. Głupotki od tego wolnego chyba mi się w głowie pomieszało. Ja mam po kolei od osiemdziesiątego piątego numeru do setnego, bo jest szesnaście ostatnich sztuk wzięłam z paczki, bo ja tak chciałam koniec, bo sobie tak wymyśliłam. Patrzymy na symbole, jest ananas, gwiazda, o jaka jej ciekawa gwiazda, banan. O, i mamy plik i mamy zdrapkę wygraną z numerem osiemdziesiątym szóstym. Truskawka, winogronko, serducho, serducho to jest dla Was, kochani, cytryna, arbuz, o, zmienili, i pik. Trochę inne symbole. Pod plikiem mamy zwrotek i na zwrotek jest F, F. I lecimy z kolejną zdrapką, osiemdziesiątą piątą. No to trzeba tutaj tak wysoko. Oho, ale już po kontrolnej pojechałam. Korona, truskawka, pik, pomarańcza, dzwon, gwiazda, pierścionek, cytryna, winogronko i serducho. Serducho dla Was, ale zdrapka jest do kosza. dziewięćdziesiąty numer. Ja tak będę brała sobie, jak to mi lecą. Truskawka, korona, czyli trzydzieści dwa złote dzisiaj wkładu mojego, jabłko, podkówka, gwiazda, pomarańcza, jest plik, czyli jest wygrana, bananki i no i serducho dla Was. No a w pliku zwrociczek. Ciekawe z tych trzydziestu dwóch złotych ile ja odzyskam. No ja kokosów to się nie spodziewam. F F, chociaż na premierkach lubią mnie czasami maluchy zaskoczyć. dziewięćdziesiąty drugi numerek.
Pomarańczka, dzwonek, o jaki drogi, gwiazda, serducho, truskawa, pik, cytrynka, wiśnia, banan, podkowa, no G H, pustak. Kolejna, kochani, zdrapeczka osiemdziesiąt osiem, arbuz, podkówka, ananas, gwiazda, truskaweczka, pierścionek, wiśnia, jabłko, pomarańcza i serducho, czyli M, M, G. Kolejna zdrapka już przyjść nie chce, osiemdziesiąt dziewięć numerek. No i szukamy, co tam w tych worach się ukryło. Pełno nie tych symboli, co trzeba pewnie, co, kochani? Zawsze w tych maluszkach. Już nie, nie czytam, czytałam pierwsze. No ale to nic nam nie pasi. Z tych maluszków to muszę wam powiedzieć, że jakoś do gustu z tych ostatnich premier przypadł mi Lucky. F G. Czyli pustak. A czy tu musi mi, mnie pozytywnie dzisiaj zaskoczyć, żeby um, tak trochę więcej drapała. Pierścionek, banan, pomarańczka, podkowa, wiśnie, gwiazda, serducho, winogrono, truskawa i pik, czyli pustak G, G, G z czymś tam, ale dobra, już jest pustak G M, nie będę tu szukać. osiemdziesiąty siódmy numer. Tu na razie wygrał dziewięćdziesiąty i dziewięćdziesiąty i osiemdziesiąty szósty. A jest teraz osiemdziesiąt jeden. Gwiazdka, truskawka, podkowa, serducho, banany. Ja chcę zapolować na safe oczywiście. Ananas, wiśnie, pomarańczka, cytryna i dzwon i tą Nimo. H, L. dziewięćdziesiąt osiem.
Wisienka, ananas, podkówka, banan, arbuz, gwiazda, serducho, koronka, truskawa i pierścień pustak. A, ja brałam, słuchajcie, zdrapki z tego sklepu, tym przyrybnym, mówiłam wam kiedyś. M z czymś tam, czyli pustak. Kolejna zdrapeczka, dwie dziewiąteczki, dziewięć, dziewięć. Zobaczymy, co ona nam da. O, da nam wygraną, bo jest pliku, pliku, plik. Podkowa, cytrynka, wiśnia, pomarańcza, winogronko, gwiazdka, plik. O, dwa pliki, fajnie. No i tu jest dwa złote, i tu jest dwa, czyli jest cztery złote. O, no czwórka jest G, G, G. To setną zdrapeczkę teraz weźmy. Arbuz, podkówka, serduszko, winogrono, banany, ananas. Ja po prostu dzisiaj wstałam, tak jak zawsze, do pracy, wiśnia i cytrynka. Tu jest pusta. Chciałam oczywiście do pracy iść, no ale na szczęście jest urlop. No ja to, słuchajcie, mam wolne do środy. W środę idę dopiero do pracy. A trochę odpocznę. O, dziewięćdziesiąta trzecia sama się przy, przypałętała to. Pomarańczka, arbuz, cytrynka, podkówka, pierścień, ananasik, truskawka, winogronko i serducho, czyli pustak, H, H ileś tam, H M dziewięćdziesiąt trzy tam to było, a teraz jest dziewięćdziesiąt jeden. Wiśnie, pomarańczka, podkówka, arbuz, truskawka, ananas, gwiazdka, serduszko, jest plik i winogronko. Pod plikiem jest zwrocik, ale F F. Dobrze, że wpadają wygrane. Wiadomo, że na premierce maluchowej raczej będzie minus dziewięćdziesiąt siedem.
Już mnie to zawsze te maluchy jakoś trochę oszczędzały z dużych minusów, ale... O, ja cię sunę, my mamy sejf. I mamy plik, ale fajnie. Zdrapka z numerem dziewięćdziesiąt siedem. I co my tu mamy? cztery złote i dwa, czyli mamy dychę. A dyszka to jest wygrana stopnia piątego. No, jak na takiego malucha, mówiłam, że maluchy lubią mnie zaskakiwać i mnie zaskoczyłeś, maluchu. dziewięćdziesiąty siódmy numer. Super. dziewięćdziesiąt pięć i dziewięćdziesiąt cztery zostało i koniec. Pik. Ten pik i plik to inaczej wyglądające, ale to na P, to na P. L, L, M. dziewięćdziesiąt cztery. Ostatnia zdrapka na dziś. Jabłuszko, cytrynka, bananki, truskaweczka, pierścień. O, i jest plik. Gwiazda tu, wiśnia, plik i ananas, a pod plikiem, a pod plikiem jest piątak. Ale fajnie. Brawo, ja to mam nosa. Słuchajcie, <laughs> raz jak tak spałam wieczorem, myślę, haha, ha, ha, ha. Myślę sobie, mówię, nie, ja biorę koniec paczki. No i dzisiaj poszłam. Pani mówi, początek, koniec. Mówię, koniec. Pustaków mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. To wygląda na to, że z tych szesnastu wygrało sześć. Może to policzymy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. I sprawdzamy wygrane. Tu mamy dwa złote, tu mamy dwa złote, tu mamy cztery złote, tu mamy dwa złote. No i tu mamy, słuchajcie, dziesięć i pięć. To tak naprawdę my mamy każdy stopień wygranej od ósmego do piątego. Mamy, bo mamy i dziesięć złotych, i pięć, i cztery, i dwa. Dobra. I liczymy. Trzy, trzy zdrapy zdały zwrot. dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt i osiemdziesiąt sześć. To jest sześć złotych.
Perełka dziewięćdziesiąt siedem dycha to jest szesnaście złotych. Tu piątak to jest dwadzieścia jeden złotych. I tu jest, kochani, cztery złote, to jest dwadzieścia pięć złotych na dwadzieścia pięć złotych, kochani, na trzydzieści dwa i to jest na w takim maluchu, to moim zdaniem to jest premiera ekstra. Super premiera. Naprawdę, kochani, siedem złotych minusika w maluchach to jest jak plus. Więc życzę Wam wszystkich, wszystkim takich premier, takich perełek właśnie, czwóreczek, piąteczek, dziesiąteczek, sejfik, żeby mnożył. No i kochani, wszystkiego dobrego. Chciałam Wam powiedzieć, że rozdanie na pięćset subskrypcji będzie w środę po świętach. A w, pewnie w niedzielę albo w poniedziałek wpadnie rozdanie, znaczy w poniedziałek po świętach, czyli około dwudziestego piątego wpadnie rozdanie kwietniowe. Bo trochę się opóźniłam w tym miesiącu z rozdaniami. Dobra, kochani, ja się z Wami żegnam. Koniec tego gadu gadu. I mam tu swoje dwadzieścia pięć złotych wygrane. Życzę Wam wysokich wygranych. Do zobaczenia. Pa!